Tak prawdę mówiąc, to w dokumentach I P N-u jest wszystko rejestrowane wokół mnie od kwietnia. Nie, tam podejrzewam, że już wcześniej było, ale akurat moja osoba dopiero została od tego momentu zarejestrowana, jak ja sekretarzowi w kwietniu powiedziałem parę słów, to w osiemdziesiątym roku, który przyszedł do mnie z pretensjami, że ja tam nam z kolegami za dużo gadam, atakuję tam P Z P R i tak dalej.
W którym roku?
I żebym się zamknął, a dwudziestego drugiego lipca, jak się uspokoję, to mi dadzą jakieś oznaczenie. A ja wtedy coś takiego powiedziałem jak, słuchaj, jeszcze trochę i was rozliczą, was to wszystko rozliczą i tego. Ja do dzisiaj sobie nie mogę wyobrazić, że nastrój, który był w zakładzie, w kraju, ludzie te kolejki po te mięso, a przecież wiedzieliśmy, że jedzenia jest dużo, bo ja wiedziałem, że po wojnie pół Europy Polska żywiła, a tu nagle jedzenia w Polsce nie ma. W związku z tym to musiało coś się stać, coś w rodzaju roku siedemdziesiątego czy pięćdziesiątego szóstego, coś takiego się spodziewałem. Ale ja nie myślałem, że to będzie w sierpień, czy, czy tam jakiś inny miesiąc, prawda? To, absolutnie. W związku z tym były bunty na poszczególnych, nawet o których ja nie wiedziałem, też z dokumentów I P N-u się dowiedziałem, że na przykład na odlewni stanęli, bo tam jakieś premie nie dostali tam w czerwcu. Potem znowu tam jacyś yy, ślusarze i tokarze z W cztery też o jakieś tam stawki godzinowe walczyli, też tam postój był i tego. Tak się, że to się już tam coś zbierało. Potem jak przyszedł sierpień, jak zaczęły się strajki na Wybrzeżu, no to wszyscy obserwowali, no więc na, na zakładzie były olbrzymie dyskusje, szczególnie w śniadania, gdzie się spotykaliśmy, były olbrzymie dyskusje na temat, co tam się dzieje na tym Wybrzeżu i obserwowaliśmy to. Wtedy jeszcze tam nie przy... do związku zawodowego mieliśmy pretensje, bo rzeczywiście one były już takie, przewodniczący, który był tam dwanaście czy piętnaście lat, nic nie robili w zasadzie tam za bardzo dla ludzi, wszystko to z P Z P R-em, wszystko uzgadniane, cokolwiek tam jakąś, czy coś chcieliby zrobić, to wszystko to wspólnie z P Z P R-em po prostu omawiano. A
Czyli nikt was nie słuchał po prostu tego.
no, no właśnie, no właśnie. Prawda jest taka, że jak te tramwaje stanęły w Poznaniu i ludzie przy, musieli pieszo dojść do zakładu, ja również na Piastowskim jeden przystanek podjechałem i musiałem wysiąść, bo tramwajarz mówi, stoimy, bo popieramy Gdańsk. No to dało wiele do myślenia. No to jak przyszłem na wydział, no to wszyscy tam stali i była dyskusja ogromna. No i dyskutowaliśmy i tam ludzie, którzy przyjeżdżali spoza Poznania, mówią, słuchajcie, na wagonach były napisy, że po, poznaniacy to nie Polacy, że, że my tam po prostu boimy się, nie chcemy ich poprzeć. No i to, to chyba tak wywołało, a jeszcze, a mnie wkurzyło jedna rzecz po prostu, że dyrektor naczelny przyszedł do mnie gdzieś koło ósmej i mówi: panie Rozwalak, dlaczego stoicie? To jakby innych nie widział, tylko do mnie akurat, nie? Ja mówię, a o co chodzi? No to pracujcie albo, albo strajkujcie, nie? Jak on tak powiedział, no to ja wtedy do kumpli mówię, słuchajcie Wiara, jak dyrektor chce strajku, no to chodźmy na stołówkę, zbierzmy się, zwołajcie Wiarę z naszego wydziału, a, słuchaj, Antek, Franek, idziemy na inne wydziały zobaczyć, co tam się dzieje. Jak tego, to zwołamy jeszcze z innych, z innych wydziałów. Wchodzimy na narzędziownię, ludzie stoją. Wchodzimy na kuźnię, ludzie stoją. No to mówimy, słuchajcie, spotykamy się na stołówce montażu. Tam, gdzie, gdzie, gdzie byliście, pokazywałem wam. No i wszystko się zeszło, przyszedł dyrektor, przyszedł sekretarz. Do środka nie szło wejść, bo już była tak nabita sala. To ta stołówka aż taka olbrzymia nie była. I w drzwiach w zasadzie stałem i, i no i co robimy, nie? Trzeba jakoś tam poprzeć ten Gdańsk, czy, czy, czy jakąś petycję wymyślimy, coś zagłosujemy. No i tam ktoś się wydarł, trzeba powołać komitet strajkowy, nie? To robimy strajk popierający Gdańsk. Ja tam nie bardzo wiedziałem, że w sumie strajk. No się tam domyślałem, jak, ale tam nie byłem jakiś przeszkolony w tym kierunku, żebym coś wiedział. W związku z tym, no to dobra, no to róbmy ten strajk, no to ktoś musi temu przewodzić. No to ja pierwszy rzucam kandydaturę Świątka, Rzeźnika, te nazwiska pamiętam, bo to moi serdeczni koledzy i starsi, którzy pamiętają pięćdziesiąty szósty rok. Oni się tam w tym okresie bardzo mocno angażowali. No a oni odwrotnie. Zdzichu, my ciebie chcemy, żebyś był szefem strajku. No to ja się bronię, nie, za żadne skarby, no przyje, zaraz mi po oczach przeleciało, no to w domu teraz co tu się będzie działo, jak... Po prostu wystraszyłem się. No ale oni usilnie, że ja mam być przewodniczącym komitetu strajkowego, my ci pomożemy i tego. No i takie było pierwsze moje odezwanie, to było tak śmiesznie do dyrektora. Dyrektor mówi, co wy robicie do pracy? Tak ja mówię, zamknąć dyrektora w gabinecie, pan nie opuszcza już go, proszę dostęp, o dostęp do dalekopisu. Następnie proszę powołać wartę, a ci tam komendant straży mówi, my będziemy pilnować zakładu. Aha, bo dyrektor mówi, odpowie pan za wszystko, co się stanie na terenie zakładu, nie? Ja mówię, proszę bardzo, komitet strajkowy za to może odpowiedzieć. I powołaliśmy straż, ale taką pomieszaną. Byli i ci w mundurach strażnicy, co pilnowali zakładu i między nimi byli nasi z wydziałów wytypowani robotnicy. No i potem padła propozycja, no to idziemy na, do sali audiowizualnej, to tam przy dyrekcji była taka sala, do której poszliśmy. No i tam ustaliliśmy, że y, trzeba powołać komitet strajkowy, ileś delegatów, także w sumie wytypowaliśmy, że przyjdzie około czterdziestu, tam przyszło z tych wszystkich komórek, tam z umysłowi, transport, odlewnia i te różne wydziały przysłały delegatów. No i tak się zaczął ten strajk. No nie będę może opowiadał cały ten strajk, jak się...
Jakie wykonaliście ruchy potem?
A potem ruchy były moje, moja, moja myśl była taka, żeby ten strajk chciałem powołać komisję międzyzakładową ta na terenie naszego zakładu, to znaczy dotrzeć do innych zakładów i stworzyć taki sam komitet, jak jest w Gdańsku i w Szczecinie, żeby rozmowy przeprowadzić również tu rządowe na szczeblu Poznania. Dlatego, że ja nie wierzyłem w to, że, bo tak było w poprzednich latach, że jak tam górnicy coś wywalczyli, to tylko dla siebie. Z kolei jak w, <laughs> tam wiem, inteligencja o coś tam walczyła, no to wywalczyła dla siebie. W związku z tym, mówię, jeżeli Poznań tu sobie taką, takie rozmowy przeprowadzi, to też wywalczy coś tam dla zakładów i, i tego. No ale okazało się, że między nami było tyle, no dzisiaj mogę o tym powiedzieć, bo wtedy to nie wiedziałem, ale było tyle kapusi, że zaczęli tam między sobą szemrać, szemrać, tam dwóch czy trzech, to nawet dowiedziałem się z mojego komitetu, yy, to mi tam donieśli, że są u sekretarza, w gabinecie sekretarza i były namowy, żeby nie dopuścić do tego strajku. No w nocy jeszcze miałem delegację Cegielskiego, która przyjechała i chce ze mną rozmawiać. No to ja poszłem, no patrzę, stoi trzech drabów. Tak mi się wydaje, że jeden z nich to był Bilic, ale nie jestem do dzisiaj pewny, ale tak później go kojarzyłem. No i mówią, że Cegielski w Szczecin podpisał, więc Cegielski od rana pracuje, żebyśmy my też już nie strajkowali, bo w Szczecinie wszystko załatwione. No ja mówię, pokażcie mi ręce. Pokazali, ja mówię, co chce? No przecież wy w życiu nie mieliście młotka w ręce, to to nie wiem, jakieś S B K albo zbiór, albo... No i przegoniłem ich. Także na drugi dzień przyjechała delegacja rządowa, ale z Poznania, <laughs> to znaczy przewodniczący W R Z-u, tych Związku Metalowców, i to był były nasz pracownik, pan Szałek, który był i kiedyś był i sekretarzem, potem był przewodniczącym tych związków, a później był wojewódzkim, e, przewodniczącym na całe województwo wielkopolskie, tych metalowców. Do tego trzeci sekretarz jakiś tam z wojewódzki i ktoś z miasta, już teraz nie pamiętam, to takie mniej tam znane osoby. No i ludzie nawtykali im. Przed zakładem stały rodziny, około dwieście osób, to były żony nasze, które przyszły pod zakład, bo były przerażone, czemu my nie wrócili na noc. No i to było nagłośnione, a za naszymi żonami ulicę, tak trochę za trawnikiem, stało chyba ze dziesięć samochodów milicyjnych, takich dużych, tam jedna jakaś sikawka, straż pożarna, tam jeszcze coś, nie wiem. W każdym razie filmowali nas, ten zakład i, i co tego. Cała, cała treść tego spotkania leciała na zewnątrz, także co chwilę mieliśmy oklaskę, jak tam kolega mówił, żeby odebrać prawa tam milicji, i, i tem wojsku, i, i te konsumy zlikwidować, dlaczego kartki, albo tam no, były ostre wystąpienia w kierunku P Z P R-u. No to, te, to było widać, kiedy ludziom się podobało, bo od razu słyszeliśmy przez otwarte okna oklaski, no to, to wiadomo, że to był aplauz. No ale jak doszło do głosowania na mój wniosek, okazało się, że jednak dwoma czy trzema głosami przegłosowano mój projekt, że jednak nie zostajemy, kończymy strajk o dwudziestej czwartej w sobotę. To był trzydziesty, a trzydziestego pierwszego w Gdańsku podpisano. W Szczecinie podpisano właśnie w tę sobotę. No i, ale podjęto decyzję, podjęto decyzję, że komitet, i tu broniłem się nadal, no jak, teraz się co, ten komitet rozwiązać, czy co? Ja mówię, dobra jest, jeżeli chcecie, nie chcecie strajku, bo się boicie tu siedzieć, no to po prostu komitet strajkowy będzie nadal istniał tak długo i tam było nawet powiedziane, że jeżeli pewnych postulatów nie załatwimy, to tam któregoś dnia, tam w dokumentach jakiś jest, ja już nie pamiętam, będzie ponownie strajk ostrzegawczy, po prostu ten komitet zrobi strajk jakiś tam, no, zadecyduje, o jaki strajk będzie chodziło. No i rozpuściliśmy ludzi do domów, rozeszliśmy się, a w poniedziałek ja zostałem urlopowany i dostałem taki pokoik tam po byłej poczcie. No i tam zaczęliśmy zbierać te postulaty, które zaczęły komisje wydziałowe różne przynosić i tego chyba zebrało chyba się że sześćdziesiąt sztuk. A jeszcze w czasie naszego strajku w sobotę, jak było to spotkanie, podjechał Bonifacy ze Stankiewiczem. Jeszcze nie znałem go, wtedy go po raz pierwszy zobaczyłem. Ta słynna Wołga, o której Wiara mówiła, bo widziała ją tam na, na mieście, bo ona miała Matkę Boską za szybą i ona i za nią zawsze jeździ w gazik. No i oni nam przywieźli właśnie deklarację, to może być nie deklaracja, tylko te postulaty dwadzieścia jeden z Gdańska, tak wydrukowane na powielaczu i tam jakieś jeszcze dokument, już nie wiem, już nie pamiętam dokładnie. W każdym razie no, nie wpuściliśmy ich do zakładu, dlatego że ja tak do końca nie byłem pewny, kto to jest, nie? Więc nie chcieliśmy, odebrałem, owszem, mamy postulaty, ale odsunęliśmy ich. Potem jeszcze wysłaliśmy w nocy faks do Gdańska, gdzieś ten faks mam nawet w swoim archiwum, czy że popieramy strajk w Gdańsku. Dostaliśmy odpowiedź, że przyjęto, że dziękują i, i, i tego. Także tak to wyglądało w tamtym sierpniu.
Nie bałeś się wtedy, tak decydując się nagle na, wiesz, na przejęcie władzy w zakładzie jakby?
No bałem się, ale wiesz, taki aplauz ludzi, którzy, wiesz, mają do ciebie zaufanie, oklaski, wiesz, ty musisz to zrobić, to tamto, no to, to tak jakoś mi dawało siły, że było głupio mi jakoś powiedzieć, no co miałem powiedzieć, że żona mi nie pozwoli, No wiadomo, że miał awanturę w domu, bo przecież zdawała sobie sprawę, bo ja się wtykałem w różne sprawy niepotrzebnie już kiedyś tam. Tak jak kiedyś opowiadałem, to zawsze miałem jakieś tam, wiesz, pretensje do dyrektora, że skrzywdził kogoś. Ustawiałem się za innych ludzi, a, a to mi nie przysparzało. Traciłem na kasie, bo później jak przychodziły premie, nagrody, to ja jej nigdy nie dostawałem.
Dobra, to
Ja w tę sobotę próbowałem, ale nie szło się skontaktować.
byliście jakimś liderem już, nie?
Za diabła, żaden telefon nie chciał, z żadnym zakładem nie mogłem się skontaktować. A teraz wyjść ze zakładu, żeby pojechać tam, to było za duże ryzyko. Liczyliśmy, ja liczyłem na to, że jak ten strajk jeszcze będzie jeden, drugi dzień, to uda nam się zaapelować przez Wolną Europę, a ktoś to usłyszy, że mają tu przedstawiciele innych zakładów przyjechać, no i, i się tam umocujemy na terenie ma, maszyn żniwnej. No ale tak się to zakończyło, jak się zakoń-, jak... Ale i tak byliśmy jedynym zakładem, można powiedzieć, bo jak potem na Maltę przyszłem, to jak wymienili, że z maszyn żniwnej jest Rozwalak, przewodniczący komitetu, to dostałem oklaski. Taki aplauz tamtej grupy, która była.
Kiedy była Malta?
Malta była jedenastego września. To dostałem sygnał, do mnie zadzwonił chyba Mędrek do zakładu, albo Bonifacy, już nie pamiętam teraz dokładnie. No ktoś dał mi sygnał, że trzeba wstawić się na, na Malcie, o, tam o, o jakiejś godzinie, już nie pamiętam. No i zdecydowałem się, że tam pójdę. No i jak tam się pojawiłem, no to byłem właściwie, tak prawdę mówiąc, to byłem jedynym takim, który miał jakiś tam na maszynie swojej załogi, nie? Bo ci, co tam wszyscy byli, to tak poprzychodzili, po, jakby gdzieś się tam dowiedzieli z, z Akademii Rolniczej, czy tam z Uniwersytetu, czy z Cegielskiego. Potem z tym Cegielskim to w ogóle wyszła plama, z tym Jankowskim, prawda? To tak przyszli ludzie, bo ktoś tam coś gdzieś dowiedział się i przyszli. No wiadomo, że byłem pod bramą Zieleni Miejskiej i okazało się, że nie wpuszczono nas do środka. Później się dowiedziałem, że to była robota nieżyjącego w tej chwili Brucha, który był pierwszym sekretarzem Nowe Miasto i on wymusił na dyrektorze zakazanie tego spotkania na terenie Zieleni Miejskiej. W związku z tym znaleźliśmy się na, na dworze, nad tą Maltą, tam Mędrek nas zaprowadził, nie wiem co to miało być, bo tam były takie dwa domki kampingowe były i była taka mała wiata, no i tam staliśmy. No i w tym, potem wybrano jakby takich przedstawicieli, no tak jak między innymi mnie, Mędrka, Dymarski, Dymarski to już tam był w środku, Ziomkowski, Szewkę, Stankiewicz w ogóle nas tam powitał i tam mówił, bo on się przedstawia jako przedstawiciel Gdańska. No i tam do ludzi mówił, o, o, że musimy tworzyć związki, że to, że tamto, żeby jakąś walkę podjąć. No i tam były w rozmowie, No, kto, ktoś musi zostać przewodniczącym M K Z-u, nie? Aha, Kubiak był jeszcze, mecenas Kubiak. To Jaska ojciec. No i tam wtedy go po raz pierwszy poznałem. No i Dymarskiego, pamiętam jak gdzieś powiedział Dymarski, ja mówię, no to tu jest, inteligenci są, niech prowadzą to, nie? Bo mają głowę do tego, nie? No bo jak się przedstawili, to widziałem, że jest wiara wykształcona, nie? No a oni, a Dymarski mówi, jak pamiętam jak gdzieś, to musi być robotnik. I do mnie wali, nie? No to ja znowu odbiłem piłeczkę i mówię, tu jest przedstawiciel Cegielskiego, bo dla mnie też wrażenie robił Cegielski, w końcu jest Cegielski, nie? Na terenie, chociaż mi zarzucano później, że ja zawsze Cegielskiego jakoś tam traktowałem źle, ale choćby nad tą Maltą właśnie uznałem, że Cegielski powinien być szef z, z tej komisji międzyzakładowej, powinien być szef ktoś z Ceglarza, nie? No i wytypowali tego Jankowskiego. No i na, i, i na tym się skończyło, myśmy się rozeszli i na drugi dzień mieliśmy się spotkać na Powstańczej u mecenasa Kubiaka. Gdyby tam dostać jakiś y, glejt, kto jest kim i tak dalej. Jakieś poświadczenie, jakiś dokument. No jak się tam pojawiłem, no to widziałem, jak Jacek tam akurat weszłem w mieszkanie, to było takie śmieszne, bo tam, gdzie poszłem na tę Powstańczą, to było pewno, pełno S B ków otoczone, to było widać, jak stoją ci cicho ciemni. A ja mi się zaraz przypomniałem, te podwórze znałem, bo w pięćdziesiątym siódmym czy ósmym roku myśmy tam dostali harcówkę. Jak myśmy te harcerstwo tam powołali, to tam w piwnicy właśnie na Powstańczy mieliśmy harcówkę przez chyba półtora roku, potem nas zlikwidowano. No i weszłem do mieszkania, patrzę, Jacek tam maluje, po raz pierwszy widziałem, jak się robi na, tam wałkiem, maluje na podłodze różne śmierdziały, jak cholera, tam dymu pełno, bo przecież oni wszyscy palili. Jeszcze wtedy mi tak dym nie przeszkadzał, bo też czasami zapaliłem. No i w pewnym momencie wchodzi delegacja, grupa ludzi z Cegielskiego, się przedstawiają. I mówią tak, jakim prawem myśmy powołali Jankowskiego na szefa M K Z? Czy on, to nie jest ich człowiek, on ich nie reprezentuje, oni mają swoich ludzi i tak dalej. To, to jest, on tu się tam prywatnie przyszedł, to, no to Kubiak tylko powiedział jedno słowo. Nie chcecie, to proszę bardzo, nie ma sprawy. Panie Rozwalak, pan będzie szefem. No i tak się stało. Przyjeżdżało bardzo dużo osób, ale myśmy nie czekali na to, że... Ja pamiętam, że było od razu postanowienie, powołaliśmy taki komitet, komitet organizacyjny, tam w tym był Zydorek, kupa ludzi, to było chyba czternaście czy piętnaście osób, yy, którzy mieli obowiązek jeździć po różnych miastach, miasteczkach, do różnych zakładów trafiać z ulotkami od nas, yy, które już tam, już drukowaliśmy jakieś ulotki, yy, które mówiły o tym, żeby tworzyć związki zawodowe. Wtedy się jeszcze nie mówiło o Solidarności. I Ja na przykład osobiście się bardzo mocno zaangażowałem. Jak Bonifacy został moim kierowcą, no bo wiadomo, że bez samochodu to ja bym nie był w stanie nic zrobić, bo siedzieć na miejscu, co tramwajem. Na początku poruszałem się tramwajem, to jasne. No ale to wiesz, ile dnia się traciło, żeby dojechać z jednego końca miasta i tego. Także zacząłem jeździć do Jarocina, do Wrześni, do Gniezna, do Środy, do Śremu na spotkania. I tam to wyglądało na takiej zasadzie, że na przykład, przykład Wrześni, nie? Że sympatycy nasi, którzy tam się znaleźli, zorganizowali spotkanie z, moje z mieszkańcami miasta. To było na takiej zasadzie. Przyszły z różnych zakładów ludzie, przyszli mieszkańcy. No i jak ja tam przemawiałem żarliwie o niepodległości, o wolności, no to ludzie płakali i ja tam sam się wzruszyłem, bo tam powstańcy, na przykład jeden to mnie tam dziadek chciał w rękę pocałować, że on tyle lat, on chciał to powiedzieć, ja się bał, nie? A tu nagle ja mówię głośno to, co on tyle lat się bał powiedzieć. Nie? I to było takie, to były właśnie, to były te bodźce, które mnie umacniały, że to jest słuszne, to co robię, że, że po prostu, no to tak dawało jakby takiego kopa, nie? Taką energię, no wiesz, jak taki powstanie, tu ci płacze i ci dziękuję i tego, no to ja by się, no to po prostu człowiek się czuł jakiś dumny, można powiedzieć, z tego, co robi. No i to tak wyglądało. Ja y, nie siedziałem. Tam z materiałów się dowiedziałem, że nieraz mówili, że Rozwalak był taki, że jak miał coś w domu do załatwienia, to brał torbę i szedł do chaty którejś ze sekretarek tam, je, to w I P N-ie, tam w tych dokumentach, że tego. A tak nie było, bo ja wracałem o dwunastej, o jedenastej, dzieci mnie prawie nie widziały. Żona tam chyba z dwa razy mi walizki prawie spakowała i chciała, żeby mnie wyrzucić z chaty, bo to tak wyglądało. I ja nigdy nie występowałem w swoich wystąpieniach typu, yy, że precz tam z Rosjanami, wieszać komunistów. To ja takie słowa z moich ust nie padały. Ja się bałem to powiedzieć, bo ja zdawałem sobie sprawę, ja tak po cichu myślałem, mówię, nie ma co zadrażniać, oni i tak wejdą i nas wszystkich rozpieprzą. W związku z tym rozwalą po prostu, przepraszam, że tak brzydko powiedziałem, ale tak sobie ja to wyobrażałem. Mówię, i teraz jeszcze zadrażniać, nie? Dlatego cały czas byłem przeciwny takiej agitacji typu, a były, ludzie są radykalni i na różnych naszych uroczystościach pokazywały się plakaty, jakieś transparenty, na których tam były ostre, tam wieszać komunistów, precz z Rosjanami i tego. Były takie, ale to przeważnie ktoś tam zawsze zadziałał i te transparenty później znikały, czy jakieś tam hasła. A mówię, był taki moment, że ja czasami bardzo mocno występowałem przeciwko S B I w końcu jakiś esbek, który, bo w zakładzie przychodzili do mnie, do komisji zakładowej, przychodził ten opiekun, pan Hoffman, który był, opiekował się maszynami, pan Jutkowiak, który potem się okazało, został moim oficjalnym opiekunem. To mi, mi radzili dobrze, że mam zostawić T S B w spokoju, bo może mi się krzywda stać, nie? No to ja potem tak trochę kręciłem, nie, nie mówiłem wprost, no, no wiecie, o kogo chodzi, nie? Nie mówiłem, <laughs> nie mówiłem tak, tylko mówiło się takim językiem, żeby wszyscy wiedzieli, o co chodzi. Pierwsze kontakty były nieciekawe, bo dlatego, że M K Z wysłał delegację ze Stankiewiczem na czele do prezydenta miasta Poznania. Chodziło o siedzibę. Przepraszam, wtedy jeszcze nie był, to był Śleboda. Starszy gość tam był prezydentem i nie załatwili nic, bo on ich po prostu prawie wyrzucił. I potem mi ktoś opowiadał, że tam podeszło, Stankiewicz bardzo ostro potraktował prezydenta, bardzo ostrymi słowami, tam ugroził, że go wdepce w bruk, coś tam. W każdym razie uda się następna delegacja już w innym składzie. I ja tam byłem. No ja tam, wiadomo, grzecznie, no w końcu jest prezydent miasta, no to dlaczego miałem człowieka tam traktować jak, jak zwierzę? I rozsądnie z nim zaczęliśmy i on dopiero się otworzył, bo mówi, no tak, no tak, to możemy rozmawiać, mówi, ale z tymi ludźmi, co byli poprzednio, no to nie. Od razu mnie poobrażali i tego. No i, i doszło do tego, że dostaliśmy tę siedzibę, tę pierwszą i to był pierwszy kontakt. Potem jak doszło do spotkania z wojewodą? Aha, myśmy do wojewody zwrócili się o samochód. O samochód, żeby jakiś dostać samochód do dyspozycji yy, M K Z-u. I to był powód, chyba dopiero byliśmy u Ćmielewskiego, to był wicewojewoda i tam były takie rozmowy. Ćmielewski bardzo do nas było taki jakiś chętny na rozmowy z nami, ja go bardzo długo nawet myślałem, że on jest kapusiem też S B, a potem się okazało odwrotnie, że to co zaś jest, od pięćdziesiątych lat już był agentem tam Służby Bezpieczeństwa. Także yy, rzeczywiście ten samochód po jakimś czasie taką starego Fiata dostaliśmy ze stanu, to znaczy on był na, na stanie Urzędu Wojewódzkiego, ale myśmy nim dostali, płaciliśmy za paliwo i tak dalej i był do naszej dyspozycji. Kompromis. No, myślę, że w Poznaniu, w Poznaniu mógł ten kompromis nastąpić, dlatego że miałem na to dowód, że musiał być jakiś kompromis, bo jednak w Poznaniu partia zaczęła się przekształcać w jakieś poziomki, prawda? Ona mi nie przeszkadzała, niech ona by tam była, jakby, ja by nie przeszkadzała Solidarności i związkom, chcieli być jakąś nową organizacją, niech sobie tam coś robią, bo do mnie te słuchy dochodziły, że tam Skrzypczak i inni tam próbowali coś zmieniać. A drugi dowód na to, że, że u nas ten kompromis był, to był Jak byłem przesłuchiwany na Rakowiecki, to tam ja zarzuciłem temu, ja powiedziałem, panie, powiedz mi, dlaczego tylu z Wielkopolski zostało internowanych? Dlaczego? My tam przecież nie robili żadnej burdy, tam Poznań zawsze był taki bardziej spokojny, my się dogadywali z wojewodą, tu, a on mówi tak, to wyście tam przejęli władzę. Mówi, a później, nie wiem, czy on to mówił poza mikrofonem, mówi szeptem do mnie, mówi tak, żeby tak w całej Polsce było, to by ta Solidarność, to by tego, to by tego stanu wojennego nie było, gdyby było tak jak w Poznaniu.
No ale z drugiej strony uważał, że przez to, że racjonalnie działacie, przejmujecie władzę.
No, że przejęliśmy władzę, nie? No jeszcze mi zarzucił, nie tam, że ja chciałem kontrolować tę żywność, nie, w Poznaniu, bo już miałem tę zgodę, prawie już miałem zgodę, jeszcze z ministerstwa miałem przyjść, gdzie miałem wejść na te magazyny te wojenne, wiesz, które są na Piekarach, na, na Ławicy, bo my tam mieli sygnały, że tam jest żywności od diabła i trochę, a w sklepach było pusto, nie? I chcieliśmy udowodnić, że celowo się blokuje jedzenie na sklepy, żeby przeciw Solidarność, żeby społeczeństwo napuścić na, na Solidarność, że to jest przez nas wina, nie? Ja miałem, można powiedzieć, prawie co dzień, powiedzmy dwie osoby z całej Wielkopolski, które przyjeżdżały z różnymi materiałami, dokumentami oskarżających różnych notabli, że tam coś zrobili, że tam coś ukradli, ale to trzeba było brać trochę tak na wyrost. Najbardziej pamiętam P G R-y jakieś, które przywiozły mi dokumenty i rachunki, kop-, nie kopie, a oryginały rachunków, w których widniały nazwiska, bo oni tam budowali jakąś oberżę. To była, to były takie P G R-y, gdzie P Z P R przyjeżdżał, tam Gierek przyjeżdżał, czy inni tam wysocy czerwoni, no to tam się bawili, tam jedli, no i tam jakąś oberżę budowali, jakąś gospodę. I tam były rachunki, o, o, tak, było napisane na przykład, że wojewoda co zaś tam szesnaście drzwi, nie? Jakichś zabytkowych drzwi zrobionych do tej gospody. Wziął tam ten. Potem rektor uniwersytetu, naczelny Głosu Wielkopolskiego, prokurator wojewódzki, komendant Zaszkiewicz. I tam były te nazwiska na tych rachunkach, że ten tam drzwi, tamten okna jakieś zabytkowe. I te dokumenty dotarły do mnie. I te dokumenty spowodowały to, że zaczęto się z nami liczyć, ale efekt był taki, że ja miałem dwukrotnie włamania na, w tym naszym na Długosza i potem na Zwierzynieckiej, do, bo ja te dokumenty później, myśmy je skopiowali, później zostały ukryte. I kopie miałem u Zydorka były. I myśmy to chcieli, no wykorzystywa-, wykorzystywali my to w jakimś sensie na wojewodę też, bo ja mu o tym powiedziałem, nie? Mówię, tutaj takie, takie machloje robiliście, że teraz jakby ludziom to pokazać, nie? To był taki trochę szantaż z naszej, z mojej strony, można powiedzieć, że coś takiego. Oni byli przerażeni w każdym razie, że coś takiego.
Nie składaliście doniesienia do prokuratury?
Nie, nie. Nie myśleliśmy o tym, dlatego że my nie mieli zaufania do... No jak mogliśmy do prokuratury, jak wojewódzki prokurator tam istniał na tej rachunkach. No to jak można było mieć te zaufanie, prawda? Czekaliśmy na lepsze czasy.